Dobry wieczór, cześć, witam cię. Jeśli jesteś z nami, jesteś ze mną tutaj, jesteś na czwartym spotkaniu z cyklu Środowy Wieczór z Biblią. Koronawirus zamknął nas w domach, ale chcemy ze sobą być, jakoś przebywać, ponieważ oglądacie te studium biblijne, które były poprzednio, więc kontynuujemy je. Ja mam w tym frajdę, przyjemność, mam nadzieję, że również troszkę polubiłeś studiowanie Biblii. Biblia jest kontrowersyjną książką. Yy, trzeba się w niej troszkę rozsmakować. Próbuję tutaj pokazać, że można się rozsmakować Biblią. Słuchajcie, jak pewnie czytaliście wstępnie, w ogłoszeniu, dzisiaj taki wyjątkowo kontrowersyjny fragment, taki, który, którego obchodzimy bokiem, unikamy go. To jest Ewangelia Marka, dziesiąty rozdział, od wersetu siedemnastego do trzydziestego pierwszego sobie dzisiaj przeczytamy lub prawie cały ten fragment odczytamy. Czytamy ten fragment, on oczywiście, ten, ta historia tutaj opisana, zwana pod tytułem Bogaty Młodzieniec, jest oczywiście też w innych Ewangeliach. Można sobie to posprawdzać, czy to jest rzetelna informacja, którą Marek sprzedaje. Ja czytam Marka, bo jakoś Marka lubię i wydaje mi się, że on jest taki najbardziej dosadny i taki zwięzły przy okazji. Więc zaczynamy. Dzisiaj troszkę, jeszcze tytułem wstępu. Dzisiaj troszeczkę inaczej. Ostatnio czytałem cały długi fragment i potem to rozważałem. To jest jedna z wersji, można tak czytać. A można też robić studium takie bardziej dogłębne, czyli czytać zdanie po zdaniu. I dzisiaj sobie przeczytamy. Ja będę czytał jedno zdanie i będziemy je rozważać. Czy ja będę proponował jakąś narrację tego rozważania, a ty rozważaj po swojemu. Czasami będą dwa wersety. Więc zaczynamy start. A gdy się wybierał w drogę, przybiegł ktoś, upadł przed nim na kolana i zapytał go: Nauczycielu dobry, co mam czynić, aby odziedziczyć żywot wieczny? Krótkie zdanie opisujące pewną historię. Ja wy, wyłapuję tu następujące słowa, które coś mi mówią o tej sytuacji. Przybiegł, upadł na kolana i zapytał. Dla mnie to są te trzy kluczowe słowa tutaj. Przybiegł, upadł na kolana i zapytał. Czemu one są dla mnie ważne? Bo one mi troszkę więcej mówią o, o takiej fizyczności tego wydarzenia. Jeżeli przybiegł, tak się zastanawiam, kto przybiega? W moim wieku już się nie biega za bardzo. Ja bym już nigdzie nie przybiegł. Raczej bym poszedł i to takim bardziej dostojnym krokiem. Skoro przybiegł, to pewnie jest to młody człowiek, któremu jeszcze na tym zależy, dlatego biegnie. Biegnie, żeby zdążyć gdzieś. No tutaj nigdzie nie jest stwierdzono, że to jest młody człowiek, chociaż tytuł, w mojej Biblii jest ten tytuł, to Bogaty Młodzieniec, bo to wynika też z tych innych Ewangelii, tam wyraźnie pisze, że to jest młody człowiek, ale nawet gdyby tamtych Ewangelii nie było, to ponieważ przybiegł, to tak bym przypuszczał raczej, że to młody człowiek. Upadł na kolana.
No, kto z was kiedyś upadł na kolana? Ilu z nas upadło na kolana? Niektórzy z nas mieli ten przywilej, że się oświadczali swojej dziewczynie, żeby została ich żoną i to był ten być może jedyny przypadek w życiu, że upadłeś na kolana. Zwykle nie upadamy na kolana, a jak upadamy, to jest to wyraz czegoś szczególnego. Więc ten człowiek wyraził swoje uniżone nastawienie, bardzo, bardzo uniżone nastawienie. I trzecie zapytał. A jak ktoś przychodzi pytać, to to jest gość. Moim zdaniem to jest gość. Przyszedł po radę, a więc uznał Jezusa w tym samym za autorytet. Uznał, że ten gość, do którego przybiegł, ma coś do powiedzenia ważnego w tym temacie, jakże trudnym temacie. Tak naprawdę niewielu ludzi przychodzi, żeby pytać. Ludzie przeważnie przychodzą, żeby wypowiedzieć swoje przekonania, swoje opinie. A mają to, wszyscy to mamy, że chcemy powiedzieć, jak my coś widzimy, jak my coś rozumiemy. Czujemy się wtedy jakby bardziej spełnieni. Ale ci, co przychodzą i pytają, to są lepsi. Lepsi. No nie chcę tak powiedzieć, że lepsi, ale to są ludzie, którzy wiedzą coś więcej, wiedzą, że nie wiedzą i pytają. Więc przybiegł, upadł na kolana i zapytał, no i zadał absolutnie fundamentalne dla religii pytanie. Dzisiaj to pytanie brzmiałoby tak. Co mam robić, aby zostać zbawionym? Albo co mam robić, żeby pójść do nieba? Hmm. Myślę sobie, że ten młody człowiek bardzo uhonorował Jezusa. Pewnie jeden z takich, co bardziej go uhonorował tym, co zrobił, że upadł na kolana, zadał pytanie, uniżył się. Jego pytanie było też bardzo ważne i nie było takie pytanie, które miało go złapać na czymś, jak to faryzeusze zadawali te pytania. Uhonorował go bardzo i tak sobie wymyślę, że Pan Jezus powinien go potraktować niezwykle przychylnie w związku z tym. Swoją drogą to ilu z nas zadało sobie albo komuś pytanie na temat, co mam robić, żeby być zbawiony? A czyż to nie jest właśnie fundamentalne pytanie dla religii? Przechodzimy do następnego wersetu, osiemnastego. A Jezus odrzekł, czemu mię nazywasz dobrym? Nikt nie jest dobry, tylko jeden Bóg. Hmm. Przyznam się wam, że nie bardzo rozumiem, dlaczego Jezus powiedział, że On nie jest dobry. Ja, ja i pewnie większość z nas tu siedzących uważa, że Jezus był dobry. Nawet niewierzący, że On jest Bogiem, niewierzącym, że miał misję jakąś do spełnienia, traktującym go jak po prostu zwykłego człowieka, większość ludzi uważa, że jest dobry. Jezus powiedział, że on, nie On, ale Bóg jest dobry. Nie do końca to rozumiem, ale zostawiam to na dalszą część naszej dysputy. Przechodzimy do dwóch kolejnych wersetów, dziewiętnaście i dwadzieścia dwa. Popatrzcie tam.
Dobrze jest, jak śledzisz ten tekst razem ze mną. Masz Biblię na kolanach, czytaj. Znasz przykazania. Nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie mów fałszywego świadectwa, nie oszukuj, czcij ojca swego i matkę. A on mu odpowiedział: nauczycielu, tego wszystkiego przestrzegałem od młodości swojej. Po tym stwierdzeniu, że tylko Bóg jest dobry, Jezus przechodzi do sedna i odpowiada, przywołując fragment dekalogu, fragment prawa mojżeszowego, kilka, nie wiem, czy wybrał to świadomie, czy to są przypadkowo wybrane yy, przykazania, ale wskazuje na nie, a bez zająknięcia młody człowiek, ten pytający, odpowiada: przecież przestrzegałem tego od najmłodszych lat. Jakby sprawa jest rozwiązana? Przejdźmy do dwudziestego pierwszego. Wtedy Jezus spojrzał nań z miłością. O, zatrzymam się na tym. No, musimy powiedzieć, że na Panu Jezusie zrobiło to wrażenie. Nie wzgardził nim, nie powiedział, co mi to mówisz, tylko tak udajesz. Zrobiło to na nim pozytywne wrażenie. Jezus spojrzał na tego człowieka z miłością. Tak sobie myślę, ja czy ty, siedzący z nas, jak my byśmy odpowiedzieli na to pytanie, gdyby Jezus, na tą wskazówkę, gdyby Jezus tobie i mnie powiedział o tych, wymienił te przykazania jako warunek zbawienia. Spodziewam się, że być może nie wszyscy z nas powiedzieliby od młodych lat, ale wielu z nas, wielu ludzi, których znam, mogłoby odpowiedzieć podobnie. Przestrzegam tego, bo myślę sobie, że tak. Nie zabijasz innych. Jako małżonek nie masz skoków w bok. Żyjesz uczciwie, pracując swoimi rękami czy umysłem. Nie kłamiesz, nie obmawiasz innych, w internecie nie trolujesz. Okazujesz szacunek rodzicom, jeśli żyją, a jeśli już ich nie ma, tak jak w moim przypadku, to z szacunkiem wspominasz ich i z wdzięcznością. Podobnie jak ten młody człowiek. Może nie robimy tego wszyscy od zawsze, ale w każdym razie, kiedy poznaliśmy Ewangelię, zaczęliśmy to robić. I Jezus patrzy na ciebie i na mnie, na każdego z nas, który mógłby się tak podpisać pod tym wszystkim w większym lub mniejszym stopniu, patrzy życzliwie. To jest pocieszające.
I wszystko byłoby pięknie i zgodne z wszelkimi kanonami w większości wszystkich religii, gdyby nie to, co Jezus powiedział dalej. A przeczytajmy to, co powiedział dalej. Jednego ci brak. Idź, sprzedaj wszystko, co masz i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie, po czym przyjdź i naśladuj mnie. Hmm. No, to są trudne słowa. Bardzo trudne słowa. I takiego wyzwania nigdy nie mieliśmy. Przeważnie nikt z nas jeszcze takiego wyzwania nie miał. I jak zareagował ten młody człowiek? Sposępniał i odszedł zasmucony, albowiem miał wiele majętności. No, ten człowiek naprawdę był rozczarowany i odchodzi smutny, nie podejmuje dysputy z Jezusem. Nie, ten szacunek dla Jezusa objawia się też w tym, że po prostu nie podjął rozmowy. Jak to? Jak to? Właściwie, kiedy ja już wielokrotnie czytałem ten fragment, zdałem sobie sprawę kiedyś i zdumiało mnie to, że Jezus nie zareagował na odejście tego młodego człowieka. Po prostu pozwolił mu odejść. Przecież Jezus, jak go rozumiemy, przyszedł, żeby ludzi pozyskać dla siebie, dla królestwa swojego, dla Ewangelii. A tu stracił kogoś naprawdę dobrego, honorującego go człowieka. Prawda, że dziwne? Przecież ten sam Jezus przyjmował i zatrzymywał u siebie osoby, no, które nie miały takiej, nie potrafiły tak odpowiedzieć. To były prostytutki, to byli celnicy, to byli generalnie ludzi, których uważano za grzeszników. A tutaj przyszedł ktoś, kto nie mógł powiedzieć, o którym nie możemy powiedzieć, że był grzesznikiem, a Jezus pozwolił mu odejść. I dwudziesty trzeci. A Jezus, spojrzawszy wokoło, rzekł do uczniów swoich, jakże trudno będzie tym, którzy mają bogactwa, wejść do Królestwa Bożego. Można powiedzieć, że ta historia się nie kończy dlatego, że Jezus wykorzystuje tą sposobność, która zdarzyła się i w otoczeniu to wszystko się działo uczniów. Wykorzystuje, żeby zwrócić uczniom na coś uwagę i podaje tutaj pewną zasadę, regułę, prawo, nie wiem, że bogatym ludziom będzie trudno wejść do Królestwa Bożego. To jest o tyle ważne, że on ponawia to stwierdzenie, bo widocznie wszystkich zamurowało. I w kolejnych dwóch wersetach czytamy dalej. A uczniowie Dziwili się słowom Jego. Lecz Jezus odezwawszy się znowu rzekł do nich: dzieci, dzieci, jakże trudno tym, którzy pokładają nadzieję w bogactwach, wejść do Królestwa Bożego. Łatwiej jest wielbłądowi przejść przez ucho igielne, niż bogatemu wejść do Królestwa Bożego. Hmm. Jezus tu pewnej ilustracji używa, po, po, ponawia tę swoją tezę, że bogatemu trudno, za majętnym ludziom trudno o niebo. Mówi o tym wielbłądzie, który przechodzi przez ucho igielne, oryginalne, a w oryginale to jest dziurka w igle. Dobrze jest wiedzieć o tym, że Jezus nie myśli o igle i dziurce, tylko że tak nazywane ucho igielne to była furtka w bramie miasta. Wąskie bardzo przejście w bramie, które otwierano, jak bramę zamykano na noc, to jak ktoś przyszedł nocny piechur, no to otwierano mu nie bramę, żeby nikt ich nie napadł, tylko malutką, wąską furteczkę, gdzie nie można się było zmieścić z towarem i jeden człowiek się tam pojedynczo przeciskał. W żadnym wypadku wielbłąd tamtędy nie mógł wejść. Wielbłąd to duże zwierzę. Więc ten obraz ma pokazać skalę problemu dla zamożnych ludzi, jeśli chodzi o niebo. Można powiedzieć, że Jezus, powiedziałbym, dociska uczniów. Oni są już zaniepokojeni, a on ich jeszcze bardziej dociska. Czytamy dalej. A oni tym bardziej się zdumiewali i mówili między sobą, któż więc może być zbawiony? Hmm. Mówili między sobą. Nie odważyli się Jezusa zapytać, bo to, co Jezus powiedział, zbulwersowało ich. Można powiedzieć, zaskoczyło. Byli zdziwieni, zdumieni, żeby nie powiedzieć zaniepokojeni. Myślę sobie, że jeżeli jesteśmy uczciwi wobec siebie samych i traktujemy to, co czytamy, poważnie, to wszyscy powinniśmy być w tym miejscu mocno zaniepokojeni. Oczywiście my mamy wiele różnych wymówek. My nie jesteśmy majętni. Nie wiadomo, co to jest być majętnym w ogóle. W czym jest problem tutaj? Hmm. Bo rozważmy to jeszcze raz, co tu powiedział Jezus. Wskazówka Jezusa, którą Jezus zastosował wobec tego ucznia, to są przykazania, kawałek dekalogu. W, w prawie mojżeszowym, czyli w Starym Testamencie, jest, ktoś policzył sześćset trzynaście przykazań. No ja tego nigdy nie policzyłem, a nawet gdybym policzył, nie byłem w stanie tego zapamiętać. Jak można się poruszać w przepisach, których jest sześćset trzynaście pozycji. Ale tak było. I w tych sześciuset trzynastu przepisach ja nigdy nie znalazłem takiego, które by nakazywało słuchaczowi, czy temu, który chce się do tego zastosować, oddać swój majątek. Tam takiego polecenia nigdzie nie ma. Przeciwnie.
Jeżeli czytasz Stary Testament, to na pewno przeczytasz, że to prawo mojżeszowe wielokrotnie, na różne sposoby, w przeróżny sposób obiecuje ludziom, którzy są prawi, którzy stosują Boże zasady, błogosławieństwo materialne. Błogosławieństwo materialne było wyrazem Bożej przychylności. A przeciwnie, jeśli byłeś, no nie chcę powiedzieć ubogi, ale chcesz, jeżeli trwałeś w takim ubóstwie i to cię ciągnęło i ciągnęło i nie mogłeś się z tego wyrwać, no to według prawa mojżeszowego oznacza to, że było coś nad tobą zupełnie przeciwnego. Nie żadne błogosławieństwo, a przeciwnością błogosławieństwa jest przekleństwo. No tak Stary Testament to przedstawiał. No dla jasności, żeby nikt nie miał wątpliwości, jeżeli ktoś był zamożny, majętny, to nie znaczy, że był jeszcze, że, że, było, że, że Bóg to akceptował jego życie całe i że on się cieszył przychylnością. Można było być majętnym nie będąc, nie mając przychylności Bożej. Ale majętność była obietnicą, niewątpliwie. I tam w Starym tym Testamencie nie ma nigdzie przykazania, które by zachęcało, żeby sprzedać wszystko, rozdać ubogim cały swój majątek. No nie ma takiego przykazania. Jezus je tutaj po prostu wymyślił. Jeśli jest inaczej, to możesz mi kiedyś napisać. Dziękuję ci, że jesteście. Ja tutaj mam Facebook i widzę wasze komentarze i, i, i że są tu różne osoby. Gdybyś znalazł takie miejsce, możesz mi napisać. Może zdołam przeczytać. No dobrze, mamy Stary Testament za sobą, a co w Nowym Testamencie? Bo ktoś powie, ale jesteśmy w Nowym Testamencie. No jesteśmy w Nowym Testamencie, którego jeszcze wtedy nie było, jak Jezus to mówił, ale właśnie był utworzony. Więc kochany mój, kochani, w Nowym Testamencie też nie ma takiego przykazania, które by nakazywało nam sprzedać nasze majątki i rozdać. A nawet Paweł w liście Hymnie do Miłości pisze, że gdybyśmy to zrobili bez miłości, nic by to nie znaczyło. Nie w tym rzecz, generalnie można by powiedzieć. I kiedy sobie to czytam, to przypominają mi się różne inne sytuacje z Nowego Testamentu. Na przykład są listy apostołów, w których oni się zwracają do właścicieli niewolników, do chrześcijan, do członków Kościoła, właścicieli niewolników i tam nie ma nic o tym, żeby oni ich uwolnili. Tam jest, że mają ich godnie traktować. Właściciel niewolnika, wyobrażam sobie, nigdy nie miałem, to nie wiem, ale wyobrażam sobie, że to raczej zamożni ludzie. I tam nic nie ma o tym, że mają tych niewolników sprzedać i rozdać pieniądze. Hmm. Paweł, a główny apostoł, taki najważniejszy jakby, głosząc Ewangelię w Azji, w Europie, nigdzie nie nawołuje nikogo do sprzedania majątków i rozdawania ich. Nie ma takiej sytuacji. W pierwszym kościele w Jerozolimie zdarzały się takie przypadki, że, że ktoś sprzedał majątek, przyniósł apostołom. Znamy te, w, w, te sytuacje, ale to nie była norma. To było coś szczególnego, na który się zdobywali nieliczni i oni byli szczególnie jakoś traktowani.
Pamiętam też z Ewangelii, że gdy Jezus kiedyś poszedł na kolację do pewnego nadzorcy celników, a celnicy to była grupa ludzi bardzo skorumpowanych, tak przynajmniej ich traktowano, grzeszników, do Zacheusza. Zacheusz był tak zaskoczony, tak poruszony tym wszystkim, że zadeklarował w pewnym momencie, że odda połowę majątku ludziom biednym, potrzebującym. I wiecie, Jezus jak to skomentował, na pewno wszyscy pamiętacie. Dziś zbawienie stało się udziałem tego domu. Ale ja tak myślę, że Zacheusz, który oddał połowę majątku, połowę też zachował. I nadal był majętnym człowiekiem wciąż jeszcze. A jednak Jezus tak go wyróżnił, mówiąc, że zbawienie zawitało do tego domu. Tu natomiast od tego młodego człowieka chciał, żeby on sprzedał wszystko. A on nie był celnikiem, nic o tym nie wiemy. I jeszcze jedna rzecz, która mogłaby niepokoić, jeśli czytałeś te fragmenty, to w tym samym fragmencie, tuż zaraz za tym, co czytam, parę wersetów dalej, wiemy o tym, że Piotr zapyta Jezusa, jak to? Przecież my wszystko opuściliśmy i poszliśmy za tobą. Więc jesteśmy tymi, którzy jakby zostawili dom i tak dalej. I co tu przeczytacie? Przeczytacie taką obietnicę Pana Jezusa. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, nie ma takiego, kto by opuścił dom, albo braci, albo siostry, albo matkę, albo ojca, albo dzieci, albo pole dla mnie i dla Ewangelii, który by nie otrzymał stokroć teraz, w doczesnym życiu, tego wszystkiego. Hmm. A więc jakby Pan Jezus sam sobie zaprzeczył, mówiąc o tym, że trudno bogatemu, a tu mówi, że ci, co zostawią, otrzymają więcej niż zostawili już w tym doczesnym życiu i będą... No także tutaj jest kwestia tych domów i pól, więc to jest pewna nam majętność. I widocznie ona tutaj nie przeszkadza, a tu przeszkadza. Hmm. Nie czujemy się z tym komfortowo, chyba że to banalizujemy, bagatelizujemy. Jezus wielokrotnie stawia ludzi w niekomfortowej sytuacji, mnie stawia w niekomfortowej sytuacji. Na przykład te sytuacje, przypomnę tylko ze dwie, kiedy powiedział kiedyś do ludzi słuchających go, napisane jest nie zabijaj, a ja ci powiadam, jeśli powiesz komuś, bratu swemu raka, to już go zabiłeś. Raka to jest jakieś niepoprawne, nieprzyzwoite, nieprzyjemne słowo. Albo mówi, napisane jest nie cudzołóż, a ja wam powiadam, jeśli ktoś spojrzał pożądliwie, już cudzołożył. Hmm. Jak się czuć można komfortowo, słuchając takich opinii Jezusa? No to Jezus jakby nam utrudniał, a nie ułatwiał życie.
To tak jakby podnosi nam poprzeczkę, która i tak jest trudna, na poziom niedostępny dla ludzi. Tak ja to widzę. Przecież nikt z nas nie jest robotem, nie jesteśmy robotami, nie, mamy emocje, mamy w sobie wewnętrzną walkę, odczuwamy taką walkę. Właściwie to, co Jezus powiedział i w tym miejscu, i tam jak mówił o tym raka i o, tym, o tej pożądliwości, to właściwie zamiast mnie zachęcić, to mnie zniechęca. Nie macie tak? Wszyscy powinniśmy się poczuć źle, jeśli podchodzimy do siebie poważnie. Właściwie to można sobie powiedzieć, przecież w tej sytuacji to ja jestem bez szans. Łatwo jest deklarować, że ja sprzedam i rozdam, ale tak naprawdę to ja nie znam takiej osoby, która by to zrobiła. Pewnie są takie osoby, ale z trzydzieści pięć lat oglądam Kościół i jeszcze nie poznałem nikogo takiego. Nie wystarczy, że żyję dobrze, uczciwie, pobożnie. W tej sytuacji ja nie sprostam tym kryterium. I można by się zniechęcić i właściwie zrezygnować z rozważania tego dalej, ale jest jeden sposób, który pozwala nam pozostać w tym i szukać odpowiedzi. To jest założenie, że intencje mówcy są dobre. W ogóle jeżeli spotykamy się z jakimś trudnym kłopotem, jakimś kłopotem, ktoś coś mówi dziwnego, trudnego i tak dalej, to możemy to odrzucić, jeśli widzimy, że to za tym się kryją złe intencje. Ale jeśli kryją się dobre intencje, to możemy się wgłębić w to i pomyśleć, spójrzmy na to jeszcze raz. Zakładam zatem, że intencje Jezusa są dobre. Wobec tego chcę jeszcze raz to przemyśleć i poszukać odpowiedzi na pytanie, co On mi przez tą sytuację chce powiedzieć, bo może On chce mi coś powiedzieć nie wprost. Przecież nawet siebie nie nazwał dobrym, czyli tak jakby On nie spełniał tych kryteriów. I widzicie, teraz to rozumiem, że to jest spójne z tym, co powiedział temu młodemu człowiekowi na początku. O co tu chodzi? O co tu chodzi tak naprawdę? Ratuje nas w tym wersecie dwudziestym siódmym to wtrącenie Pana Jezusa na koniec. U ludzi to rzecz niemożliwa, bo nie przeczytałem tego fragmentu dwudziestego siódmego. Jezus spojrzał na nich i rzekł, u ludzi to rzecz niemożliwa, ale nie u Boga. Albowiem u Boga wszystko jest możliwe.
<clears throat> A więc Jezus mówi, że chociaż jest to niemożliwe, to jednak jest możliwe. Chociaż nie u nas. Więc jakby zostawia pewną furtkę. Mówi, że te drzwi nie są zatrzaśnięte, jest jakaś szczelina. No i tak sobie myślę, kiedy to przeczytałem pierwszy czy któryś raz z rzędu, to wyobraziłem sobie taką sytuację, taką przenośnie sportową tej całej sytuacji, że jest człowiek, który, który pokonuje tyczkę, poprzeczkę. Uprawia taki sport, dyscyplinę sportową, gdzie trzeba przeskoczyć nad poprzeczką. I, i ma trenera. Jezus jest tym trenerem. Co tu zrobił Jezus? Słuchajcie, pokażę wam. Normalnie trener takiego skoczka, jak się skacze przez poprzeczkę w sportach takich olimpijskich, lekkoatletycznych, to przeskoczenie dwóch metrów nie jest wyczynem. Jeżeli skaczesz dwa metry, jako mężczyzna nie masz okazji, żeby zdobyć jakiś złoty medal. Więc skaczesz dwa metry, przeskakujesz poprzeczkę, która wisi na wysokości dwóch metrów i trener stawia ci cel. Mówi dwa metry to za mało i stawia nowy cel, ile tu napisałem, dwa zero pięć. Czyli pięć metrów ci podnosi poprzeczkę, mówi w tym sezonie, w tym miesiącu będziemy się koncentrować na tych dwa zero pięć. I co robisz wtedy? No zaczynasz trenować, zabierasz, poprawiasz różne niuanse techniczne, nabierasz może troszeczkę jeszcze sprężystości, zmieniasz buty, inaczej się ustawiasz do tego rozbiegu i tak dalej. Ale wyobraźmy sobie, że jest inny trener i Jezus jest tym innym trenerem, bo Jezus nie powiedział z dwa zero zero na dwa zero pięć. Jezus powiedział z dwa zero zero na cztery zero zero. No i wyobraź sobie teraz tą sytuację tego skoczka, który skakał dotychczas dwa metry, a nagle mu powiedziano, ale masz w tym sezonie skoczyć cztery. Jak zareaguje taki zawodnik? No tak to czytam tutaj. Coś takiego Jezus zrobił. Są dwa wyjścia. Spakujesz swój sprzęt <clears throat> i pójdziesz do domu. Albo zaczniesz myśleć i zaczniesz rozumieć, że ty nigdy nie skakałeś skoków wzwyż. Że ta dyscyplina to się nazywa skok o tyczce. I dlatego cztery metry są możliwe, bo przy skoku o tyczce mężczyźni i kobiety skaczą cztery metry i to nie jest wielkie wyzwanie dla sportowców. Zrozumiesz, że, że te zawody na czymś innym polegają. Ja myślę, że Jezus chciał to powiedzieć. Że te zawody nie polegają na tym, żeby być absolutnie doskonałym, bo nigdy nie będziemy doskonali. Że to jest skok o tyczce. Jest jakaś tyczka, która pozwala nam przeskoczyć tą wysokość. No i ten, kto to odkryje, pójdzie szukać tej tyczki. Nie wiem, to moja interpretacja. Przypuszczam, że o to chodziło Panu Jezusowi tutaj. Kochani, pół godziny mija.
Mam propozycję, żebyś przez tydzień pomyślał o tej tyczce, poszukał tej tyczki. Bo jeśli nie znajdziemy takiej tyczki, to właściwie możemy się spakować iść do domu i nie zawracać sobie tym głowy, bo nie sprostamy tym wymaganiom. Poszukaj tyczki, bo to jest inna dyscyplina niż myślimy. Za tydzień w środę o dziewiętnastej spróbuję pokazać, jaką ja tyczkę znalazłem. Dziękuję wam bardzo. Na koniec króciutka modlitwa za nas wszystkich zgromadzonych tutaj. Ech. Jestem Bogu wdzięczny za to, że pokazał mi kiedyś Biblię, pokazał mi Jego Słowo, pokazał mi wartość tego Słowa i pozwala mi nieustannie to odkrywać. Modlę się za każdego z uczestników tej sesji, tych, którzy teraz to oglądają i będą w przyszłości ewentualnie, abyś Duchu Święty pomógł każdemu zrozumieć, odkrywać tą prawdę, żebyś każdemu z nas pomógł rozumieć każdy werset, wczytywać się, rozsmakować i żeby to zaczęło nam smakować. Bo ten tekst, Panie, wierzymy, może być smaczny, może smakować i może zmieniać nasze życie, ale najpierw musimy się rozsmakować i odnaleźć te wszystkie tyczki, które tutaj są. Dziękuję wam wszystkim, dziękuję Bogu, dziękuję wam i zapraszam w niedzielę o jedenastej i w środę o dziewiętnastej. Do zobaczenia. Dziękuję wszystkim za udział.